Siema, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Krzychu Zolt i witam was na serii od New Hollanda do Case'a. Ta seria już ma nazwę, właśnie usłyszeliście ją, jest to seria od New Hollanda do Case'a. I właśnie będziemy sobie i zjeżdżamy sobie New Hollandzikiem z siewnikiem Amazonka. Ten zestaw mogliście już widzieć w dwóch ostatnich odcinkach, czy tam trzech, już nie pamiętam. Także zjeżdżamy go sobie napełnić, ten siewniczek. Tak, o, tutaj wykręcimy. Dobra. Cyk. Na ostatnim odcinku mogliście podziwiać ten zestaw i na poprzednim też. Dostawialiśmy właśnie, na poprzednim odcinku dostawialiśmy właśnie tą wiatkę tutaj, o, gdzie Fendt stoi z New Hollandem. Dobra. Teraz sobie wykręcimy i zjeżdżamy zaraz na pole. Tylko właśnie, oj, właśnie przyjechaliśmy sobie tylko napełnić ten siewnik i zatrudnimy pracownika. Zaraz. O, jakby co, to nie gram na kierownicy, tylko mam po prostu takiego moda na kierownicę. O, właśnie widzicie to teraz. Dobra, to teraz tak. Tak. No znowu nie chcę siać ten siewnik. On jest jakiś... Nie powiem co. Tak przecież siał. Na poprzednim odcinku jeszcze siał. Nie wiem, przewodów nie masz podłączonych. Bardzo prawdopodobne. No, teraz są podłączone. No i będzie siał. Cyk. Dobra. Także zatrudnimy pracownika. Teraz tak, tu stoi Steyr. Dobra. Teraz tak, zobaczymy, co ja mam w silosie. Ale wydaje mi się, że nic. A no właśnie. Matko, gdzie ja weszłem? No właśnie, nie mam nic. Teraz tak, czy ja mam rozsiewacz do nawozów? Nie mam siewnik. Nawet opryskiwacza nie mam, ja mądry jestem. Nie kupiłem tego, muszę to kupić teraz. Także nabytki nowe, dwa. I teraz tak, taki agromechanika. Troszkę mały. Ten u nas znowu duży. Dobra, na początek. Chciałem taki na kółkach, żeby był. To jest za duże. Dobra, weźmiemy sobie na test tego agromechanika.
O, tak, na testy tylko. A rozsiewacz wiem jaki. Taki z modzika, fajny, na ModHubie jest dostępny. Ta w siewniki weszłem. Brony talerzowe. O właśnie, jeśli chodzi o brony talerzowe. Będę musiał sobie jedną kupić. Fajną. Taką. Z sekcją wysiewającą. Tak, tak, tak. Tak, tylko jeszcze wał. Dobra. O, to jest wał rurowy. Teraz tak, sekcja wysiewająca 24 tysiące. I głębosze. Nie głębosze, tylko siewniki. I ten zbiorniczek. Ok. Bierzemy 8000. Dobra, i teraz jeszcze rozsiewacz do nawozu. Oj, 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 oj. Nie dodałem sobie tego moda. Dobra, to rozsiewacz do nawozu będzie w kolejnym odcinku. Ale w sumie jakiś muszę i tak sobie wypożyczyć. Więc no. Dobra, weźmiemy sobie tego Amazona. W sumie może ja bym go już sobie kupił nawet. Potem się w przyszłości może zmieni. Dobra. Otwieramy i wyjeżdżamy sztajerkiem. Dobra. Cyk, teraz tutaj. O, dobra, stój. Także jeszcze nie zapomnijcie o zostawieniu subika oraz łapki w górę. Szczególnie łapki w górę, bo to motywuje strasznie. Dobra, bierzemy sobie teraz tego fędzika. Teraz tak, używamy Follow Me. Także no. Będzie się dzisiaj jeszcze pojawi się jeszcze dzisiaj odcinek z ETS2 z najnowszej wersji, ale w wersji beta, powtarzam, to jest wersja beta 1.35, to jest wersja betowa. Nie ma jeszcze pełnej, tylko jest betowa właśnie. No i a jak wyjdzie pełna wersja, to już będziemy grać na pełnej. Także no, a na razie jest beta, to nagram ten odcinek właśnie z wersji betowej. Oj, dobra, obciążnik do góry. Teraz tak jedzie ten fending, jedzie. Dobra. Jak tutaj wjeżdża. Teraz tak. Ctrl H, żeby poczekał chwilę. Mój ulubiony modzik na przenoszenie maszyn teraz. Ile ja mam tu? Dobra. Pyk, pyk. Na przenoszenie maszynek. Dobra. Przewody. I teraz tak, to. Ten zbiorniczek.
Dobra. To dźwignij. I to dźwignij. Dobra, i teraz tutaj przewody. Dobra. No, także taki zestawik. O. Właśnie będzie sobie taki ładny do trawy, czy nawet do rzepaku chyba można siać. Rzodkiew oleistą, rzepak, no to właśnie o tym mówię. Także taki zestawik. Nie będziemy siać tak, tylko musi być tak. Dobra, także mamy to. Gdzie ja to wszystko sobie poukładam? Bierzemy pierwszy rozsiewacz. Rozsiewacz się przyda pierwsze. Także no. Pyk. Przewody. Ma to w ogóle jakieś przewody? Rozsiewacz. Halo. No niby coś tu ma. No ta są rzecz podłączone. No nie podniosę go teraz. Aha, bo siedzi tu ten gościu, no dobra. Dobra, wszystko wiem. Siedział gościu. Dobra, podpinamy sobie teraz tego fędzika. To znaczy podpinamy. No żeby jechał za mną, nie? I sobie weźmiemy tego fędzika i sobie pojedziemy jeszcze jakieś misje porobić, o. A Steyr zostanie przy tym, no z parę misji, z dwie, trzy, żeby było coś na tym odcinku. Steyr sobie zostanie z tym zestawem, bo w następnym odcinku będzie właśnie siał. Rzepak będę sobie z tym, że z zestawikiem siał. Tym zestawikiem właśnie sobie posieję rzepaczek. Także no, na polu numer 20, żeby było fajowo. I także no, dobra. Także ten fajnik już jest. Dobra, chodź. Jedź tu, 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 tutaj, tutaj, podjedź, podjedź, podjedź. Podjedź teraz tak, Ctrl H, dobra. Żeby się zatrzymał po prostu. Teraz tak, tu sobie cofniemy teraz z tym agromaszem zestawa. To nie to opuścić chciałem. To. Dobra. Zamykamy sobie drzwi. Powiedziałem, zamykamy sobie drzwi. No.
Dobra. Teraz tak, Ctrl H. I sobie pojedziemy jeszcze zobaczyć, czy są jakieś misje na nawożenie, bo pojadę z misjami. Chcę misja na... No się okazuje, że misja na nawożenie. O, jest. Pole numer 2. Przyjmij kontrakt. Ale to dwójka jest gdzieś tutaj właśnie. Dobra. Także sobie skoczymy na tą dwójkę. Też się trochę kasy, troszkę kaski przyda. Na to wszystko. Dobra. No, sypaj. Sypaj się. Czemu to się nie chce żulstwo uzupełnić teraz? No czemu? Czemu się nie chce uzupełnić? No uzupełniaj się, no proszę cię. Ta się zbiorni na siew się normalnie uzupełniło. No błagam. No gro, jak ja nie mogę napełnić narzędzia. Ta na nawóz jest na pewno. No, może tu jakoś trzeba wcofać. Jakoś. O. No nie. Dobra, ja ten sobie zbiornik sprzedam na chwilę i kupię odwrotnie. Bo ja chyba wiem, czego to jest przyczyna. Ale Fendtem muszę odjechać. Teraz. Kurcz, no i stracę więcej pieniędzy. No jaki pech. Teraz tak. To do tej strony. No jak mi się teraz postawić tego tutaj nie da. Dobra, da się. Całe szczęście. Jak się go nie da napełnić. Tego rozsiewacza. No ej, co jest z tym? Co jest z tym żulstwem? To przecież działało. Kurde, no. Cyk. Przecież działało wszystko. Może gdzieś jakiś przewód nie jest podpięty. Albo co? Wałek jest. No wszystko jest. Czemu ja tego napełnić sobie nie mogę? Jeszcze od drugiej strony spróbuję. New Holland tam skończył pracę, ale no to niech robi chory. Niech stoi w sumie. Nie moja sprawa. Mój ciągnik, ale nie moja sprawa.
Ej, to jest coś nie tak z tym. No z tym na nawóz. To muszę gdzieś to indziej postawić. Jezu, to jest na nawóz. To w sumie jest jeszcze na nawóz. Albo to jest na wszystko ogólnie. Ale są droższe i właśnie to jest, się dużo za to płaci. Niestety. Kasy bierze dużo. Najmniej właśnie te silosy biorą kasy. O te, to, to, to i to najmniej. No ale to nie chcę sypać. Nawozu, nie wiem czemu. No i muszę inny przez sobie wziąć. Teraz tak. To ja nie wiem, czym to się różni w sumie. Wezmę to. No ale właśnie tego się znowu tutaj nie da postawić. No. Jejku, jak to jest złe. Ale naprawdę jest złe. Gdzie tutaj mogę? Tu. Tu. Nie, bo to na środku farmy to nie pierdyknę. Tu potrzebuję mieć też miejsca trochę. Dobra, no to będzie stało poza farmą. Niestety. Niestety. Tu. Także widzicie, takie problemy. A tutaj się postawi za to. Ja sobie jeszcze zły postawiłem, to... No, to no. No nie, nie postawiłem złego. Kurczę, albo z tym rozsiewaczem jest coś nie tak. Dobra. Będę musiał teraz przepłacić i stracić prawie wszystkie pieniądze. A jak ten już nie będzie działał, to ja nie wiem, jak będzie działał po prostu. Nie wiem naprawdę, jaki by mógł już działać. Muszę sobie pożyczki jeszcze wziąć. Jak to mi już nie zadziała, no, to no. A wiem, że to działało. Nie.
Nie, to muszę sprzedać rozsiewacz przecież. Jak ten nie będzie. Ten rozsiewacz. Ja walę. No i co w tym odcinku było? No nic wiele. Dobra, weźmiemy sobie, posiejemy w tym odcinku ten rzepak. Niestety nie muszę ogarnąć jakiś... Na następnym odcinku to będziemy rozkminiać. Albo ja poza odcinkiem zobaczę, czy to by mogło działać tak, jak ja bym chciał. Dobra, stój tu na razie. No i miało być inaczej, inny odcinek, a będzie inny. Sorry. No ale widzicie, jaki był problem. No a teraz zobaczymy, czy to będzie działać. W sumie. No to działa normalnie. Dobra, jeszcze szybko tak, rzodkiew, nie, rzepak. Rzepak sobie posiejemy. Tu jest pszenica. Na 19 jest pszenica, nie? Także no. A my sobie posiejemy rzepaczek na 20. No tak z połowy, bo nie mam całego odcinka. Bo znowu odcinek będzie za długi. No to się potem strasznie długo renderuje i... Dobra, to... I... Nie, to nie jeszcze. Teraz. O. A jakoś to będzie... Dobra, jest tekstura siania. No to okej. Lecimy. Ale szybko uchodzi. Matko moja. To 10 na godzinę? Jeszcze. Dobra, to strasznie szybko uchodzi z tego zbiornika. Także no. Nie wiem, na ile to nam starczy. Dobra. Na chwilę zatrudnię pracownika i szybko tym New Hollandem zjadę. Także te dwa zestawy, ten siewnik. Boże, siewnik, jaki siewnik? Ta brona talerzowa plus właśnie zbiornik będą stały, zaraz wam pokażę. Tam, gdzie ciągniki stoją, bo nie mam dla nich miejsca gdzie indziej. W tej szopie, gdzie w szopie, no, w sumie w jacie tam, gdzie te ciągniki stoją, nie? Także no. O, cyk. Cyk, cyk. Jeszcze do kerszerowni sobie skoczymy. O. Umyjemy sobie. Tego właśnie jechałem od tamtej strony. Dobra, i pokażę wam coś w sklepie, jak coś będzie myło. Teraz pytanie, czy to się będzie myło, czy nie. Dobra, powinno się myć. Teraz tak, na szybko. Rozrzutniki. Nie, a nie, w sumie rozrzutniki, tak. Nie ten. Nie, albo nie rozrzutniki, bo nie mam tego moda. W następnym odcinku właśnie będzie rozkmina.
Tego durnego silosa. I będę chciał sobie postawić. Albo nie w następnym, bo to pastwisko dla krów. O to za 350 jest drogie, strasznie. Chyba że tu jest jeszcze dla krów 200, tu się zmieści 200, a tu też 200. Ale to jest brzydsze trochę. Dobra, sobie zobaczę to na moim tamtym save'ie, jak to by wyglądało i w którym to miejscu by było. No także no, dobra, trochę opłukać, tylko nie musi być najczystsze na świecie, no. No, siewnik się trochę umył, to dobra. Wjedziemy sobie tyłem. O. Tak. Bo rozsiewacz będę jeszcze stał o tu gdzie półki ten kultywator. To tam będzie stał właśnie rozsiewacz. Dobra, zmieści się. Teraz tak. To w dół i to w dół. I pod ścianę. I sobie odczepiamy. Dobra. Aha, on pojechał w tą stronę. No dobra, to jak już przejedzie tu. Zaraz będziemy jeździć tu. Dobra, dzięki. Mi obciąłeś trochę tu nawet. A my sobie skończymy tu. Dobra. Także mówię, w dzisiejszym dniu jeszcze będzie odcinek z ETS 2. Kurczę, w sumie nawet całego nie zrobimy, bo będzie za długi odcinek. Z ETS 2, no tak, tu przejedziemy sobie, nie zrobimy tu całego tego, przejedziemy sobie raz, dwa i trzy. I chyba że zostanie jakiś malutki kawałeczek na raz to. Także miałem mówić o ETS-ie. Dzisiaj będzie odcinek z ETS 2 jeszcze, właśnie z tej 1.35 Open Bety. Także no. Jeszcze nie ma tej renówki, co miała być w ten 1.35. Z tego, co oglądałem na YouTube, co pokazywali, co ma być w 1.35. Nawet jeden youtuber mówił, że może być ta renówka. Tylko i właśnie chyba w 1.35, ale nie jestem pewien. Nie? Ale pogramy sobie właśnie na tej open becie. Dzisiejszy odcinek właśnie z niej będzie. Pokażę wam, jaki tam będzie, jaki tam jest ten interfejs cały i to wszystko. Można garaże teraz kupować zdalnie, bo sobie wczoraj ją zainstalowałem dopiero. Przeglądałem tylko, co tam można. No a w sumie już skończmy ten kawałek. Także garaże sobie teraz można zdalnie kupować. I no.
Ciężarówki można. Naczepy są dwie nowe, ale to już wam będę objaśniał dokładnie w odcinku już z ETS-a, nie? Już w odcinku z ETS-a. Dokładnym całym. Także no. Podpowiem tylko, że jest naczepa fajna na drzewo, a druga nie wiem w sumie na co to jest, czy to jest na jakieś kontenery, czy coś takiego, ale dokładne konfiguracje to wszystko to właśnie będzie w ETS-ie. O farmingu wam tego nie pokażę. <laughs> Dobra, także jeszcze na raz chyba. Jak zostanie tu już jakiś to. Jeszcze tu się popoprawia i... Dobra, na raz zostało. O. Cyk. Dobra. Może miniaturka jakaś fajna wyjdzie w końcu. Ale nie wiem. Z ETS-a dałem miniaturkę, jak na barierkę wjechałem, nie? Także do końca miesiąca właśnie chciałbym mieć jeszcze 10 subków. Do 10 subków. Czekajcie.
No zaraz przyjdę.
Dobra. Także już sobie zjeżdżamy na farmę. Oj, nie włączyłbym. Dobra, tu sobie zostawimy sztajerka i następny odcinek będzie w środę. Chyba żebym chciał wcześniej sobie coś zrobić. Jakiś właśnie z tego odcinek. Ale one się będą pojawiać w środę, także no. Także, dobra, ja wam bardzo dziękuję. W tym odcinku to by za udział, w tym odcinku to by było na tyle. Także na razie, cześć!